Jesteśmy teraz przy zadaniu, które już jest troszeczkę bardziej skomplikowane niż ten dzień dwudziestego pierwszego marca czy dwudziestego trzeciego września. W tej chwili jesteśmy przy dwudziestego drugiego czerwca i tutaj pamiętajmy, że modyfikujemy wzory w zależności od tego, na jakiej półkuli się znajdujemy. Czyli zobaczcie, to jest taki wyjątkowy dzień. Pozwolę sobie tutaj zrobić rysunek. Mamy Ziemię i w ten dzień mamy taką sytuację, że promienie słoneczne padają pod kątem prostym na zwrotnik e, raka, tak? Czyli na półkuli północnej. Tu mamy północ, tu mamy południe. Dobra. No i teraz tak. Jeżeli tak się dzieje, to oznacza, że półkula północna jest lepiej oświetlona, a południowa gorzej. Czyli poza kołem podbiegunowym północnym panuje zjawisko dnia polarnego, a poza kołem podbiegunowym południowym panuje zjawisko nocy polarnej. No i teraz zobaczcie, że jeżeli chcielibyśmy dokonać obliczeń kąta padania promieni słonecznych właśnie w czasie przesilenia letniego, to ja spróbuję zaprezentować Wam to dla półkuli północnej, tak? Czyli jak jesteśmy na półkuli północnej, czyli załóżmy, powiedzmy, że sobie tutaj wymyślę, tak? Niech to będzie na przykład sześćdziesiąt dwa stopnie i dwadzieścia pięć minut N. Jesteśmy na półkuli północnej. No i teraz zobaczcie, mamy tutaj już stopnie i minuty, więc będzie trzeba to wszystko dokładnie poobliczać. I oczywiście kalkulator w dłoń. Pamiętajmy, że on może być przez Was zabrany na maturę i nie ma tutaj żadnego problemu z tym, że nie możecie go mieć, bo możecie. Dobra, i teraz tak. Od czego wychodzimy? No to mamy oczywiście nasz wzór. dziewięćdziesiąt stopni odjąć nasze phi i teraz uwaga, skoro jesteśmy na półkuli północnej, a słońce przesunęło się w cudzysłowie na półkulę północną, to znaczy, że musimy dodać wartość zwrotnika, bo nad nim właśnie góruje słońce. dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut dodajemy. Dobra, no i teraz podstawiamy do wzoru. To jest dziewięćdziesiąt stopni, odjąć sześćdziesiąt dwa stopnie dwadzieścia pięć minut plus dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut. Dobra, najpierw wykonujemy odejmowanie, czyli tak, dziewięćdziesiąt odjąć sześćdziesiąt dwa to dziewięćdziesiąt odjąć sześćdziesiąt to jest trzydzieści, odjąć dwa to by było dwadzieścia osiem, ale jeszcze te minutki, więc dwadzieścia siedem stopni i pamiętajmy, że odejmujemy od sześćdziesięciu, więc sześćdziesiąt odjąć dwadzieścia pięć to jest trzydzieści pięć stopni. Dobra, i dodajemy dwadzieścia trzy stopnie i dwadzieścia sześć minut. No i co nam z tego wychodzi?
Dodajemy sobie osobno stopnie, osobno minuty, bo potem pamiętamy, że zawsze my możemy te nasze stopnie wyciągnąć z tych minut, jakby, tak? Czyli tak, mamy dwadzieścia siedem plus dwadzieścia trzy, to jest czterdzieści, czyli pięćdziesiąt, pięćdziesiąt stopni, a minutek jest trzydzieści pięć plus dwadzieścia sześć, czyli mamy tutaj pięćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden. I teraz zobaczcie, śmieszna sytuacja wyszła, no tak tego nie możemy zostawić i tak absolutnie tego nie zostawiamy, tak? Wynik prawidłowy będzie taki, że my musimy właśnie z tych, stop-, z tych minut, przepraszam, wyciągnąć jeden stopień, czyli w rezultacie mamy pięćdziesiąt jeden stopni i jedna minuta. I to jest kąt padania promieni słonecznych na szerokości geograficznej sześćdziesiąt dwa stopnie dwadzieścia pięć minut N w dniu dwudziestego drugiego czerwca. Bardzo ważne jest, żeby umieć przekształcać minutki na stopnie, żeby się w tym nie pomylić, bo niestety przez takie coś można sobie popsuć zadanie. Więc ćwiczymy!